Przedsiębiorcy, jeśli korzystacie z samochodów osobowych w ramach prowadzonej działalności gospodarczej, to pewnie wiecie, że w naszym kraju obowiązują limity, jeżeli chodzi o wrzucenie w koszty wartości takiego samochodu. Obecnie te limity to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dla samochodów wszystkich, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych dla samochodów w pełni elektrycznych. Natomiast od pierwszego stycznia te limity ulegną zmianie. I co ciekawe, limit dla samochodów spalinowych spadnie do stu tysięcy złotych, za wyjątkiem tych samochodów, które emitują mniej dwutlenku węgla niż pięćdziesiąt gram na kilometr przejechany. Skąd taka zmiana? No toż Polski Ład wprowadził jeszcze jakiś czas temu zmianę, która wchodzi w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nasz kochany ustawodawca, kierując się teoretycznie, e, przesłankami ekologicznymi, wprowadza limit, który ogranicza koszty uzyskania przychodu z tytułu zakupu samochodu spalinowego do stu tysięcy złotych. Zatem jeśli będziecie chcieli kupić od przyszłego roku albo skorzystać z fajnego samochodu w ramach umowy leasingu, no to wrzucicie w koszty tylko i wyłącznie wartość do stu tysięcy złotych takiego pojazdu. Co to oznacza? Jeżeli kupicie fajny samochód za kwotę na przykład trzysta tysięcy złotych, to waszym kosztem uzyskania przychodu będzie tylko kwota stu tysięcy złotych. Fajnie? Fajne wsparcie dla przedsiębiorców? Może czas na jakąś optymalizację. Pozdrawiam serdecznie.